Witam, z tej strony Nastixoo, a dziś przedstawię wam ciekawostki i nawiązania w Breaking Bad. Kolor ma znaczenie. Nic w Breaking Bad nie jest przypadkowe. Wyjątkiem nie są także kolory. Barwa garderoby głównych bohaterów serialu symbolizuje ich charakter w poszczególnych częściach opowieści. Zielony jest to dominujący kolor w ubraniach Waltera White'a. Oznacza on nagłą i poważną zmianę w życiu bohatera, także jej odrodzenie. Interpretację pozostawiam wam. Czerwony. Po sposobie ubierania się możemy wywnioskować, iż czerwony jest ulubionym kolorem następnej postaci, Jesse'ego. Odzwierciedla on energię, pasję czy ekscytację. Idealnie pasuje do Jesse'ego, nieprawdaż? Pomarańczowy. Hank często wybiera pomarańczowy. Jest to kolor ostrzegawczy, oznaczający również energię czy równowagę. Niebieski. Skyler lubi niebieski. Oznacza on spokój, harmonię, konserwatyzm. Przynajmniej na początku. Fioletowy. Maria często wdziewa purpurę, obrazuje on tajemniczość oraz szlachetność.
How much I make a year.
Heisenberg.
I mean, even if I told you.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co oznaczał pseudonim wybrany przez Walta? Heisenberg to nazwisko niemieckiego fizyka Wernera Heisenberga, teoretykę i noblistę za wkład w stworzenie mechaniki kwantowej oraz odkrywcę nazwanej później jego nazwiskiem zasady nieoznaczoności. Stwierdza ona, że w przypadku cząstek o rozmiarach porównywalnych lub mniejszych od średnicy atomu niemożliwe jest jednoczesne, dokładne ustalenie ich położenia i pędu. Według mnie zasada nieoznaczoności idealnie opisuje początek kariery Waltera i Jesse'ego. Farciarz Jesse. Nie wiem, czy wiecie, ale jedna z najlepszych postaci w Breaking Bad, Jessie, miała być uśmiercona na końcu pierwszego sezonu. Jednak postać świetnie wykreowana przez Aurona Paula tak bardzo spodobała się Vince'owi Gilligan, twórcy serialu, dzięki czemu zdecydował się oszczędzić Jesse'ego. Dzięki temu Auron Paul zyskał rozgłos i z małego znanego aktora, którego kojarzyłem tylko z K-Pax. Między nami świetny film, polecam obejrzeć. Moglibyśmy go zobaczyć w większych produkcjach, takich jak Ostatni Dom po lewej czy Need for Speed. Autentyczność. Poziom serialu wymaga od aktorów wiele poświęceń i ćwiczeń, by ich rola była jak najbardziej autentyczna. Nie inaczej było z aktorem Wendy Julie Minessi, odtwórczynią roli prostytutki, która w dniu swoich pierwszych zdjęć filmowych została pomylona z prawdziwą kurtyzaną. Większy terror Salamanki. Pamiętacie Hectora Salamankę, sparaliżowanego i jeżdżącego na wózku inwalidzkim starca, który raczej wzbudzał politowanie niż respekt? To on według wizji twórców miał być głównym antagonistą. Jednak dlaczego tak się nie stało? Przyczyny były dwie. Giancarlo Esposito, wcielający się w postać Gusa, żądał zwiększenia jego roli w fabule serialu, grożąc niestawieniem się na planie. Tak naprawdę postać Gusa miała w ogóle nie istnieć, ponieważ Tuco miał odegrać o wiele ważniejszą rolę złego charakteru. Ostatecznie jednak Raymond Krase nie zdecydował się przedłużać swojego kontraktu. Czy serial stałby się lepszy bez postaci Gusa? Wątpię. Koszmar, który się nie ziścił. Jak w każdym serialu, do roli głównych bohaterów wybiera się zwykle grono aktorów. Jednak jak zareagować na fakt, iż rolę Waltera White'a mógł dostać nie Bryan Cranston, a Matthew Broderick czy John Cusack?
Uff, przerażający scenariusz. Ale to już koniec. Pierwsze dwa odcinki drugiego sezonu miały być tak naprawdę ostatnimi dwoma pierwszego. Na przeszkodzie w ich emisji o czasie już ukończonych odcinków stanął strajk scenarzystów z dwa tysiące ósmego roku, który zmusił twórców do wprowadzenia zmian w ramówce. Przepowiednia. Tutaj mamy do czynienia z naprawdę przemyślanym, ukrytym przekazem w tytułach odcinków drugiego sezonu. Były to epizody pierwszy, czwarty, dziesiąty i trzynasty. Ich tytuły to odpowiednio siedemset trzydzieści siedem, Down, Over i A B Q, co czytane kolejno daje nam zdanie Katastrofa siedemset trzydzieści siedem w Albuquerque. Doszukiwanie się ukrytych przekazów daje nieraz ciekawe efekty. Nieznane odcinki Breaking Bad. Zbierając materiał do odcinka, znalazłem chyba najlepszą ciekawostkę. Są nią odcinki miniserii Breaking Bad, o której naprawdę mała ilość kiedykolwiek słyszała. Opowiada ona historię głównych bohaterów serialu, o których nie mieliśmy pojęcia. Miały one na celu przyciągnięcia większej ilości widzów, którym i tak podoba się obecny stan serialu. Dowiedzieć się możemy, że na przykład główny bohater był bliski straty czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów przez nieświadome działanie Skyler. Czy Jesse wraz z Badgerem założyli kiedyś zespół metalowy? Historie w Breaking Bad Original Minis Episodes są nieraz zaskakujące i ciekawe. Gorąco polecam je sprawdzić. To już koniec wszystkich ciekawostek i nawiązań w Breaking Bad. Z tej strony ekranu mówił do Was Nastixoo.